Gościem magazynu Kawa jest e, słynny polski stylista Tomasz Jacyków. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
A jesteśmy tu dzisiaj w związku z ogromnym modowym wydarzeniem. W Warszawie rozpoczął się właśnie Warsaw Fashion Street dwa tysiące dziesięć, to już szósta edycja. No i w związku z tym mam pytanie do Tomka. Jak ty oceniasz tę inicjatywę?
Myślałem, że zapytasz mnie, jak kawa się ma do mody. Ma, ja jestem miłośnikiem kawy, ma się bardzo dobrze.
No, podobnie jak ja.
W Nowym Jorku na przykład najpopularniejszy rodzaj diety to są lewatywy z kawy właśnie.
Jednak, no, pierwsze słyszę.
Absolutnie świetnie czyści i na, napełnia energią na cały wieczór, zatem jakby kawę nie tylko pijemy, ale kawą się też wentylujemy.
Z dwóch stron można ją podawać. A wracając do tematu, w tym, w tym wszystkim, bo to jest jakiś nowum teraz w Nowym Jorku.
I jesteśmy modni jeszcze do tego. Ficik w ogóle, tak.
I gwiazdy to stosują?
Myślę, że tak, dlatego że no to ma, ma swój sens rzeczywiście, więc myślę, że raz, że można się jakby nie podrażniając żołądka, <laughs> inne kiszeczki troszkę naładować energią. No i myślę sobie, że też ta historia wentylująca jest nie bez znaczenia.
No my jesteśmy dopiero na etapie jakby spożywania kawy przez usta, ale pewnie dojdzie, dojdzie do nas ta moda.
Ja, ona już doszła, wiesz, ja wiem o tym.
Już jest. Okej, bardzo dobrze, polecamy wszystkim. Tak jak Tomek twierdzi, to bardzo zdrowe. Natomiast wracając do Warsaw Fashion Street, Tomku, jak ty oceniasz takie, takie pomysły, takie inicjatywy, żeby moda wychodzi do ludzi na ulicę?
Ja jestem wielkim inicjatorem takich imprez, dlatego że, że w skali globalnej normalni ludzie w ogóle nie mają świadomości, o co chodzi z pokazem mody. To są migawki gdzieś w telewizorach, ewentualnie tyłówki pism kolorowych. Natomiast ludzie nie mają możliwości zobaczenia pokazu mody, a jak widzimy, jest duże zamieszanie wokół w ogóle ubierania się, stylu, designu i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym dla zwykłego człowieka jest to mega ciekawa akcja, tym bardziej, że można ją troszeczkę podglądać z dwóch stron, bo można patrzeć na to, co się dzieje tam na wybiegu, ale można też sobie tutaj się ogarniać i właśnie patrzeć, że tu właśnie tak, że modelinki chodzą w wałkach w ogóle.
Mhm. No tak zwany backstage.
Yy,
Że to nie wszystko od razu jest takie, że one wstają rano i idą na wybieg.
dokładnie, i że widać cały ten, ten bałagan i później jakby efekt końcowy, to, czyli to, co się dzieje na wybiegu.
No ty, Tomku, jeśli chodzi o stylizację siebie, ale też innych, nie, nie masz sobie równych na pewno, ale powiedz mi, jak sobie radzą nasi młodzi projektanci?
Ja tutaj byłam jurorem w jednym z konkursów, znaczy nawet nie w jednym, ale tym dotyczących projektantów. Ja myślę, że jest to bardzo wysoki poziom wykonania tych rzeczy.
One są... Mm, stawiają na jakość i są bardzo, bardzo ready to wear, czyli gotowe do noszenia.
Czyli stawiają na jakość.
To nie jest już to, co się działo kilka lat temu, że w ogóle ach, tworzyć, tworzyć i to były rzeczy, które w ogóle nie wiadomo jak się do tego odnieść, tylko tutaj mamy konkretną modę, z mojego punktu widzenia aż za konkretną, bo jednak ja bym oczekiwał troszeczkę ekspresji czegoś nowego, a to są ewidentnie modne rzeczy, dobrze uszyte.